Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. Zero makijażu, zero biżuterii, zero niczego. Jestem taka trochę właśnie, nie wiem, taka się czuję trochę goła. Nawet nie, nie chodzi o makijaż, tylko o to, że nie mam na sobie nic, ale po prostu korzystam z wolnej chwili, bo, chwili, bo dzisiaj rano ogarnęłam Szymona do szkoły, wstawiłam pranie, miałam jazdy przez półtora godziny, wróciłam do domu, rozwiesiłam pranie. Teraz właśnie miałam dostawę, przyjechali, em, przywieźli nasz nowy materac, nasze nowe łóżko, także na razie to stoi na ogródku, ale pod daszkiem, także spoko. Więcej Wam dziś pokażę i powiem we vlogu, ale no mam dzisiaj taki dzień, że mam bardzo dużo pracy na komputerze i stwierdziłam, że nie chce mi się marnować czasu tylko po to, żeby się pomalować. Ile razy pokazywałam się na vlogu czy na Instagramie bez, bez make-upu. Zresztą jakoś, nie wiem, nie mam z tym problemu, uważam, że mam, nie wiem, ładną cerę i jakoś, nie wiem, no nie przeszkadza mi to. No, gdybym miała wyraźniejsze brwi, na pewno bym się lepiej też czuła, ale będę żałowała, że się nie pomalowałam, jak będę to edytowała, będę musiała na siebie patrzeć, bo teraz patrzę w, w aparat, a nie w podgląd, także a, no wiecie, to, to później będę się tym martwiła. Witam Was serdecznie w projekcie Denko. Denko to jest filmik, który, w którym Wam pokazuję produkty, które w ostatnim czasie udało, udało mi się zużyć, ale akurat nie w tym denku, ale zdarzało się nieraz też takie buble, których nie dało się zużyć, dlatego e, szybciej lądowały do denka, pomimo że nie były, nie były zdenkowane. Także taki luźny filmik do obierania ziemniaków. Miłego oglądania. Koniecznie daj kciuka do góry, jeśli e, oglądasz ten filmik, żebyś miała pewność, że następny też będzie Ci się wyświetlał, bo tak to działa. Możesz subskrybować, a film tak Ci się nie wyświetli, bo nie dajesz lajka. I Denko, zaczniemy może od pielęgnacji, bo jest jej zdecydowanie więcej. Zauważyłam u siebie gdzieś tam w szufladzie, bo remont zbliża się już dużymi krokami i w ostatnim czasie miałam taką misję, żeby kończyć jakieś rzeczy takie pozaczynane, pootwierane, bo później po remoncie trzeba będzie je znowu wsadzić gdzieś do łazienki. I co prawda chyba będzie nawet więcej miejsca, ale no chciałabym trochę się odgruzować i faktycznie pokończyć um, kosmetyki. I tutaj na przykład zużyłam, no prawie zużyłam, bo tu nie myślałam, że już koniec, ale yy, okazało się, że tutaj jeszcze troszkę jest, więc zaraz sobie to gdzieś smaruję. Miałam na przykład kupione odżywki z Bambino, bo swego czasu dosyć często gdzieś tam e, Szymona właśnie smarowaliśmy, bo widziałam, że on jest taki właśnie naoliwkowany, też mu się lepiej śpi. Ja sama po sobie wiem, że jak jestem taka właśnie nabalsamowana, naoliwkowana, to mi się lepiej, lepiej śpi. Ale mm, kupiliśmy kilka tych oliwek gdzieś tam na zapas, bo czasem ich nie było e, i tak mówię, kurde, już nawet nie wiem, kiedy ta data ważności, a tutaj jest. Nie no, jeszcze są ważne, do maja. Ale kupiliśmy już chyba gdzieś z rok temu i ja po prostu je zużyłam na sobie. Skład no jest taki, no nie za bardzo, na drugim miejscu jest, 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 jest parafina i jakiegoś takiego wybitnego nawilżenia to po nich nie czuję, po prostu chciałam je zużyć. Najlepsze dla mnie oliwki ever to są oliwki z Hipa, po prostu są rewelacyjne. Jest też olejek, którym właśnie myślę, czy by sobie nie kupić, nie zamówić, ale dopiero jak pokończę swoje rzeczy, bo mam też chyba z Caudalie taki olejek, taki mały do wykończenia, także kończę zapasy. Na pewno to nie jest tak, że kocham oliwkę Bambino, uważam, że jest świetna, rewelacyjna, bo ona jest fajna przez chwilę, ale już się wchłonie, to ja nie mam takiego komfortu, takie, tak, ja mówię, że jestem taka teraz taka bardziej miękka, taka zrelaksowana, jak jestem nabalsamowana, bo są balsamy nawet, nie wiem, ten Soap and Glory, który jest taki naprawdę dosyć um, lekki, ale on jakoś moją skórę tak nawilża, że jest taki bardziej relaksujący, więc jakby mam chyba jeszcze jedną tą oliwkę, więc chcę ją jak najszybciej skończyć i mm, nawet tak przez chwilę myślałam, czy by nie poprosić Dorotę, żeby mi przywiozła oliwkę, ale tak mówię, e, oliwka w bagażu podręcznym, nawet dobrze zabezpieczona, zbyt duże ryzyko. Nie będę, nie będę później brała odpowiedzialności, że za te dwadzieścia złotych mm, zepsuła mi wszystkie ubrania w bagażu podręcznym. Także e, jak macie dostęp do oliwki Hipp, to uważam, że ona jest naprawdę rewelacyjna i swego czasu też jak miałam taką fazę na oliwki, olejki do ciała, to bardzo często pamiętam na Vesa Beauty sobie zamawiałam, bo oni mają naprawdę bardzo fajny asortyment. Nie wiem, z jakiej to marki, czy to było z Cztery Szpaki, mydlarnia Cztery Szpaki, czy z jakiej to było marki, ale był taki olejek do ciała mango i on był taki świetny, że ło. I też był rewelacyjny olejek, pamiętam to lata temu, jak jeszcze zamawiałam, naprawdę było dawno temu, Glossy Boxa. Glossy Boxa, kto pamięta Glossy Boxa? Czy było w Glossy Boxie, czy w Look Fantastic, w, w jakimś boksie subskrypcyjnym i tam, tam był też olejek z Caudalie w takim dłuższym, takiej dłuższej szklanej, ciemnej butelce. Do tej pory pamiętam z zapaki, on był rewelacyjny. No ale mówię, chcę pokończyć to, co mam i później na pewno rzeczy do łazienki, które się tutaj kupowała. E, zależałoby mi też na tym, że jeśli coś będzie stało na wierzchu, żeby to było takie bardziej estetyczne, a nie takie kolorowe, pstrokate, więc jeśli macie jakieś polecajki olejkowe, ole, takie tego typu, to będę wdzięczna za, za rekomendacje. Do włosów użyłam też szampon z Bielendy, wegański szampon do włosów farbowanych, mleczko migdałowe, borówka amerykańska, zielona herbata. Najfajniejszy, najfajniejsza w tym szamponie była pompka. Szampon sam sobie, no jak to te naturalne szampony, taki mało pieniący się, taki przeźroczysty. Nie przesuszał skóry głowy, ale też miałam wrażenie, że mogę myć skórę głowy dwa razy, spłukuję, a te włosy nie do końca są dalej takie, takie czyste, więc jakby no drugi raz raczej bym go nie kupiła. Jak on się skończył, to po prostu używam to opakowanie w celu właśnie wykończenia wszystkich szamponów, które miałam pootwierane. Zrobiłam taką jedną wielką, wiecie, zle-, zlewkę, więc tutaj tak naprawdę kończę zlewkę, ale ten szampon Wam pokazywałam ostatnio. Ten szampon sam sobie był, był taki ok, ale nie, mm, nie kupiłam go drugi, drugi raz. Ale też przez to właśnie, że tak mi się fajnie sprawdził szampon z pompką, to mówię, o, może sobie kupię jakiś szampon z pompką. Jakiś czas temu, jak byłam w hurtowni fryzjerskiej Sali, tutaj u nas w Peterborough, bo kupowałam sobie te tonery do włosów, to mówię, o, są różne fajne takie duże szampony, nie wiem, z Redken czy z jakichś innych marek, ale ja mam od razu taką schizę, że nie mam tych szamponów przetestowanych. Boję się, że wydam na coś, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści funtów na szampon, który ostatecznie mi się sprawdzać nie będzie i będzie taki litrowy, stojący, niepotrzebny, niepotrzebny szampon. A z drugiej strony mm, też zauważyłam, że po tych takich szamponach ogólnie A włosy lubię sobie najbardziej sama wystylizować, sama umyć, bo mam wrażenie, że po fryzjerze te moje włosy są takie obciążone. Ehm, nie wiem. Rzadko mi się tak zdarzyło, że po fryzjerze miałam takie idealne, piękne włosy. Może były fajnie zrobione, wystylizowane, ale y, szampony przeważnie, czy te rzeczy do, włos, do włosów, te takie odżywki czy maski, to tak niekoniecznie. A kupiłam też właśnie taką jedną podobno rewelacyjną odżywkę z L'Oreala Professionnel i w ogóle, nie wiem ile za nią dałam, chyba z piętnaście funtów. I uwierzcie mi, że ona mi spadła raz na płytki i mi się opakowanie rozwaliło od spodu. I ja mówię, profesjonalna odżywka? Takie opakowanie, co za beznadzieja, więc tak się trochę też, też zraziłam. Mycie buzi, demakijaż, teraz może kategoria płyn dwufazowy z Nivei, absolutnie uwielbiam, jeśli mi się czasem z lenistwa zdarzy, że nie mam ochoty zrobić tych trzech kroków po to, żeby iść po zapas tutaj, który mam z łazienki, to później bardzo tego żałuję i przez północ nie mogę usnąć, bo mam tak suche, podrażnione oczy, że jakaś masakra i makabra. Kupiłam teraz też ostatnio z Victorii Beckham to takie duo olejek i żel do mycia buzi. Testuję, za jakiś czas Wam powiem, co, co myślę, bo też oczy zmywałam tamtym olejkiem, ale co dwufazówka, to dwufazówka, także mm, uwielbiam. I ostatnio też było na promocji fajnej, ale miałam schizę, że nie wzięłam swojej Clubcard i nie chciałam płacić pełnej ceny w razie czego, gdyby, mi, gdyby się okazało, że faktycznie tej Clubcard nie mam, także y, muszę sobie aplikację na telefon ściągnąć. Do mycia buzi zdenkowałam również, tak naprawdę na spółę to z Szymonem moim używałam, też mu tym myłam buzię z L'Oreala, to jest taki żel do mycia skóry, każdy rodzaj skóry z kwasem hialuronowym i moim zdaniem, w mojej osobistej opinii, jest to produkt fajny dla osób, które mają skórę normalną w kierunku mieszanej lub przetłuszczającą się. Ja jestem taka normalna w kierunku suchej, yy, skłonnej gdzieś tam do podrażnień i to był trochę za mocny produkt. Naprawdę brałam go niewielką ilość z wodą, wiecie, między, między palcami, myłam sobie buzię i po zmyciu nawet minimalnej ilości produktu czułam takie lekkie ściągnięcie. Jak czujecie takie lekkie ściągnięcie, to oznacza, że jest to produkt dla waszej skóry zbyt mocny. No ale przy takiej skórze, jaką ma mój ziomek poziomek, taki już bardziej nastoletniej, przetłuszczającej się, no to on był całkiem, całkiem spoko, więc myślę, że dużo osób by się z, z tym produktem polubiło. Ja go po prostu zdenkowałam, skończyłam, też na jakiejś promocji kupiłam za jakieś śmieszne, śmieszne pieniądze. I tutaj kosmetyk, który dostałam w ramach prezentu rok temu, mniej więcej o tej porze właśnie widziałam się też z Dorotą i dostałam od niej wtedy płyn micelarny i tą emulsję do mycia buzi z marki Pariens. Jest to marka właśnie od Gosi, jak byłam w zeszłym roku w Warszawie, też zresztą z Dorotą na mojej urodzinach się spotkałyśmy, to też dostałam od Gosi taki Chyba wszystkie kosmetyki od niej dostałam. Mam jeszcze coś tam na zapasie, że nie wszystko testowałam. I jeśli macie skórę właśnie normalną w kierunku suchej, mieszaną w kierunku e, takiej właśnie delikatnej, skłonnej do podrażnień, to ja Was ogólnie bardzo namawiam do, test, do no nie testowania, tylko do używania produktów takich bardziej mlecznych, jak są emulsje, mleczka, bo to jest o wiele delikatniejsze dla Waszej skóry i właśnie po zmyciu produktu wodą nie macie tego takiego efektu ściągnięcia czy swędzenia i to był bardzo fajny produkt, więc mogę Wam polecić, jeśli macie taką skórę jak, jak ja. Ceny nie znam, bo tak jak mówię, to był, to był prezent, dostałam od, od Doroty, ale też był niesamowicie wydajny, bo dosłownie niewielka ilość i już było super. Ja często wieczorem używałam właśnie ten produkt do takiego domycia płynu micelarnego z mojej twarzy. Też od Gosi właśnie z tej samej marki miałam jeszcze Goddess Skin Serum i to był produkt, który też dostałam właśnie we wrześniu, jak byłam w Warszawie. I to było serum z taką fajną fikuśną pompką. Zapach jak mamba malinowa, po prostu od razu aż mi ślinianki chodzą, od razu jakiegoś owocka bym zjadła. I powiem Wam, że ja nie czytałam tej specyfikacji produktu, obietnic producenta, co ten kosmetyk ma Wam robić. Ja powiem, że zauważyłam, że jest to produkt, który się był taki treściwy, jednocześnie szybko się wchłaniający, bardzo mocno nawilżający, rewelacyjny pod makijaż. Przede wszystkim świetnie komponował się z kremami, które używałam w tamtym czasie, też z taczą też był świetny, także mocno nawilżający przede wszystkim. Nie zauważyłam jakiegoś, nie wiem, rozjaśnienia, roz, um, ujednolicenia koloru czy um, czegoś ekstra. Było to bardzo dobre, nawilżające serum. Zapach mi się podobał, podobała mi się konsystencja, opakowanie też było super, brakowało mi tylko z boku tej takiej przeźroczystej linii, że mogłam wiedzieć, że o, kosmetyk ci się kończy, zamów nowy, nie wiem, miej coś na zapasie, więc jedynie, jedynie do tego bym się mogła doczepić, że świetne, wszystko rewelacyjne, ale z boku ta taka żyłka, że było widać, że, że on się kończy, bo trzydzieści mililitrów, no to nie jest jakoś, nie jest jakieś duże serum pojemnościowo. Mówię, ceny nie znam, bo dostałam, to był, to był prezent, ale naprawdę byłam z niego bardzo zadowolona. Mówiąc o pielęgnacji, bo tamto serum używam na rano, na wieczór, myślę, że każdy już to, to doskonale wie, że Kiehl's Midnight Recovery Concentrate to jest produkt, którego używam wieczorami. Do swojej pielęgnacji bardzo często po demakijażu używam tylko i wyłącznie ten, ten produkt. Powiedzmy, że dwadzieścia pięć razy w miesiącu to jest tylko to. Czasem coś tam sobie jeszcze ekstra nałożę, coś tam sobie zaszaleję albo spróbuję jakąś, nie wiem, maseczkę, którą można na noc zostawić bez, bez spłukiwania, ale to jest taki mój produkt go-to i na to, ile on kosztuje, jak jest wydajny, co robi, że nie muszę używać nic więcej z nim, to uważam, że naprawdę to jest, to jest dobra cena, bo nie wiem, na ile mi taka pięćdziesiątka wystarczy, na dziewięć miesięcy, W cenie takiej na promocji dziś za czterdzieści funtów można do, dostać może trochę więcej, plus minus, tak mówię. Mm, rewelacja. No rewelacja. E, saszetki, bo mam tych saszetek też, też kilka. E, I teraz proszę sobie robić screeny, e, albo zrobić stop klatkę, zrobić zdjęcie, oglądacie mnie na telewizorze. Tak. E, Ziaja. E, to jest produkt, jeśli chodzi o takie moje top maseczki, to przez te lata, kiedy mam jakąś pielęgnację, której, którą sobie kupuję, czy jak chodzę, nie wiem, do kosmetyczki, czy do spa, mam jakieś zabiegi, różne rzeczy robione, to ja już mam tak, du- tak dużo rzeczy dziś właśnie przez te lata, jak wpadłam w, powiedzmy, w ten świat beauty przetestować, przetestowałam, że ja naprawdę mm, dosyć szybko potrafię ocenić, czy coś mi się będzie podobało, czy, czy nie. I tutaj po pierwszym użyciu tej maseczki ja miałam taki efekt wow, po prostu wow, rewelacja. I to jest, jak już może kojarzycie, bo Wam to pokazywałam chyba gdzieś na Instagramie, e, Ziaja, vegan, antyoksydacja, skóra wiotka pozbawiona blasku, wrażliwa, jagoda acai. E, nigdy nie miałam tak miękkiej, pięknie nawilżonej, e, bouncy, po prostu idealnej skóry. Moja skóra po tej maseczce była idealna. Po jednym użyciu naprawdę coś, coś fantastycznego. Ja nie pamiętam, czy ja ją kupiłam gdzieś w Polsce, jak byłam, czy w polskim sklepie. Nie pamiętam, nie kojarzę. E, ale może ją kupiłam, no nie wiem w sumie, gdzie ją kupiłam. E, super tania rzecz, którą można też w internecie dostać. I ja znalazłam jakąś stronę, gdzie online też było sporo ziaj i zamówiłam sobie jakieś tam peelingi, które kiedyś używałam, które mi się fajnie sprawdzały. Zamówiłam sobie z dziesięć tych maseczek, do tej pory mi ta, ta paczka nie przyszła, więc ja muszę gdzieś sprawdzić, o co, o co chodzi, bo nie wiem, czy to na jakiś, jakiś scam się sama nacięłam jakąś dziwną stronę, czy po prostu ta paczka cały czas idzie. Także bardzo Wam polecam. Jeśli... Jeśli kupujecie tą samą pielęgnację co ja, jeśli to, co dziś polecam, też się u Was sprawdza, to myślę, że ta maseczka też, też, te, też Was nie zawiedzie. To chciałam powiedzieć. Tutaj po prostu e, część z opakowania po maszynce z tego Gillette Venus. Ja kupuję te takie maszynki z mydełkami, moje absolutnie ulubione. Następne saszetki, które mam tutaj Wam do pokazania. E, waciki, jakieś takie z Saversa, najtańsze, najzwyklejsze. Pewnego dnia mi się po prostu skończyły i wzięłam sobie z pracy. Bo do pracy właśnie kupuję takie najtańsze, najzwyklejsze, bo tego, tych wacików mi to tam idzie jak, jak woda. I teraz tak, maseczka, pięciominutowa maseczka z witaminą C i ekstraktem z ananasa do skóry właśnie takiej zmęczonej, pięć minut, dosłownie trzymałam ją pięć minut, może siedem. Na pewno nie trzymałam jej, nie wiem, tyle co standardowo maseczki trzymam i była naprawdę bardzo mocno nawilżająca, rozświetlająca. Jak się to całe serum wchłonęło po zdjęciu, to naprawdę ta buzia była fajna. Więc ogólnie Wam też myślę, że mogę, mogę polecić, bo też bardzo chętnie ją kupię. I ostatnio na okrągło, jak wariatka, kupuję maseczki. Mam ich tyle, że Naprawdę, bym jakoś, nie wiem, gdzie bym się wybierała, żebym tyle maseczek potrzebowała. Mm, ale ona naprawdę była świetna i też świetna była maseczka, którą Wam pokazywałam i też dostałam taki feedback, że jedna z Was myślała, że to jest jej ulubiona maseczka, to jest z Garniera z, z lawendą, bardzo mocno nawilżająca, piętnaście minut ją trzymałam i ja ją wtedy miałam chyba we vlogu, jak nałożyłam sobie na tą maskę tą taką e, silikonową maseczkę na uszy, którą można za-, e, założyć, że można latać po domu i wszystko robić i ta maseczka się nie zsuwa. I powiem Wam, że po zdjęciu tej takiej silikonowej maski, to ta była cały czas mokra, to normalnie po piętnastu minutach już gdzieś jakby to serum się zaczęło wchłaniać. Więc y, faktycznie tam ta maska daje taki efekt, taki rezultat, że o wiele dłużej ta maska jest y, mokra, ym, więc y, też nie wiem, czy dlatego miałam wrażenie, że skóra była bardziej nawilżona, y, ale bardzo dobra maseczka, bardzo dobra maseczka i też na pewno sobie jeszcze ją kupię, tylko na promocjach, bo one też z Boots Card są często na fajnych y, promocjach. I tutaj mam teraz dwie maseczki takie typu zostaw do wchłonięcia albo zostaw na całą noc. Y, Stąd nie zauważyłam, że ta z Dermiki, y, Dermika, mm, żelowa maseczka serum odświeżająco-kojąca i właśnie to była taka maska, którą należało trzymać. Y, fokus tu, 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 nie? E, to była maseczka, którą należało trzymać do wchłonięcia. E, ja jakoś nie miałam wtedy, nie, teraz tak patrzę, że co dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a to siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, tylko po prostu się siódemka zmyła. Na lotnisku ją gdzieś kupiłam, chyba osiem złotych kosztowała. I ja ją po prostu za krótko, za krótko trzymałam chyba, żeby, żeby mogła zauważyć efekty, także o niej nie mogę nic powiedzieć, no bo mówię, za krótko ją trzymałam. A tu miałam maseczkę z Tołpy, którą właśnie zostawiłam sobie na noc, na, na całą noc na, na buzie. I powiem Wam, że no nie widziałam rano jakichś spektakularnych efektów, nie była ta skóra jakoś przesuszona, ale też nie zadziało się nic szczególnego, no bo mówię, jak używam tą maseczkę z Ziai, to rano mówię wow, po prostu wow, rewelacyjna była buzia. No i teraz na koniec rzeczy makijażowe, kategoria makijaż. Spray do utrwalenia makijażu z Charlotte Tilbury, najlepszy, naprawdę najlepszy. Jeśli nie testowałyście jeszcze, to naprawdę Wam bardzo, bardzo polecam, bo to jest produkt, który sprawia, że Wasz makijaż staje się bardziej scalony, jest mniej pudrowy i się rewelacyjnie utrzymuje naprawdę przez cały długi, intensywny dzień. Wiosna, lato, jesień, zima, u mnie zawsze jest baza pod makijaż, u mnie zawsze jest setting spray, nawet jeśli to jest taki makijaż, jakiś taki lekki coś, no bo ja się muszę spsikać. Tak się psikam hmm, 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 hmm. siedem razy, dziesięć razy różnie, e, ale no uwielbiam, uwielbiam e, i nie wiem tylko, czy teraz są jeszcze te pojemności dwieście mililitrów na stronie, bo ostatnio jak sobie robiłam takie małe zamówienie, to widziałam, że są mm, kurde, znowu mam te popękane usta i to nie od wypełniaczy. Raz mi ostatnio ktoś napisał pod vlogiem, że usta mi popękały od wypełniaczy.
Nie, po prostu mam suche usta, które obdzieram i ich nie nawilżam. No ale według niektórych e, usta pękają od e, wypełniaczy. Gdybyście miał, gdybyście miały mm, kwas hialuronowy czy jakieś wypełniacze w ustach i zastanawiały się, dlaczego wam pękają, bo jest zima, bo się oblizujecie, bo was wieje, bo macie wypełniacza. Bo macie wypełniacze. Um, nie wiem, czy są jeszcze dwieście mililitrów pojemności, bo ostatnio jak robiłam zakupy, to nie widziałam na stronie, e, ale, e, ale, ale można też kupić właśnie setki albo takie e, małe opakowanie, bo właśnie ostatnio kupiłam taki dwupak, bo też się opłacało, a też zaczyna się wiosna, e, sporo w kalendarzu fajnych rzeczy mamy pozapisywanych, także takie travel size też będą, e, będą super. I ostatnie dwa produkty, które właśnie mam w denku, to rzęsy, rzęsy z Moi Store, dostępne właśnie online, albo chyba jeszcze, nie wiem, czy, jak, czy sklep funkcjonuje, ale kojarzę, że Moi Store też był w Tarnowie. Jest to sklep Magdaleny Sak, gdzie poza jej rzęsami są jeszcze inne produkty e, dostępne. E, mówię o tym, bo ostatnio e, wydawało mi się, że mówiłam, skąd są te rzęsy, gdzie można je kupić. Ja chyba tak miałam pytanie, skąd rzęsy, czy gdzie kupić rzęsy, czy co to, czy co to za rzęsy. Luxury Gold Line Standard C dziesięć Moi Store. Proszę bardzo, proszę bardzo. Zawsze sobie można zrobić screena i wrzucić grafi- w grafikę Google i Google Wam powie, bo Google wie wszystko. A tutaj te ślady to są ślady po kleju, bo zawsze sobie na wieczku trochę wy- wypluwam. I ostatni produkt z tego denka to jest Becca Moonstone, wylizany do końca, wyczyszczony. Najlepszy e, Love of My Life, jak chodzi o kategorię rozświetlaczy. Ostatnio gdzieś tam używałam jakichś innych, czy tam w kremie, czy tam z Lovely, ale mówię, tutaj już miałam po prostu taką, taką końcówkę, końcóweczkę gdzieś tak tu na rogu, mówię, po prostu muszę go, muszę go zużyć. Już taka e, resztka mi się gdzieś skruszyła i po prostu e, przepadła. Ale no najlepsze rozświetlacze cały dzień się utrzymują, cały dzień są, są tak samo intensywne, mega wydajne, niewielka ilość do takiego efektu świeżego, trochę mocniejsza ręka do efektu. E, gdzie jest moja koleżanka? O, tam stoi przy barze. Widzisz, jak ktoś, nie wiem, zamawia drinki, to tak ruszasz głową, że po prostu jak e, ten, jak reflektor. E, bo pamiętam, kiedyś właśnie tak było lata temu, że jak była taka mega faza na Beccę, nie wiem, powiedzmy z pięć sześć lat temu, um, że stałam właśnie z koleżankami u nas gdzieś chyba w, Ter- w Turtle Bayu, zamawiałyśmy sobie jakieś drinki, coś czekałyśmy i nie mogłam jednej zlokalizować, tak patrzę, patrzę i widzę taki rozświetlacz u kogoś, ale tak, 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 tak fajnie wyglądający w takim sztucznym świetle. Ja mówię, o, tam, tam stoi, widzę, bo poznałam po rozświetlaczu. Taka tam historia. E, więc e, Becca, z tego, co mi się wydaje, bo ja nie śledzę aktualnie żadnych profili, które mówią o nowościach, o jakichś takich właśnie, mm, o markach i tak dalej, o tym świecie beauty, więc ja nie wiem za bardzo, co nowego w trawie piszczy, ale kojarzę, że marka beauty, beauty, że marka e, Becca była dostępna swego czasu właśnie w szafach Smashboxa, więc jak coś, to może tam warto sobie sprawdzić, czy jeszcze Wasze odcienie ulubionych rozświetlaczy są może dostępne, ale kiedyś były, nie wiem, czy to w zeszłym roku sprawdzałam, czy, czy nie wiem, z półtora roku temu. Także kochani, z mojej strony to wszystko. Ja sobie robię coś dobrego do jedzenia, albo mam zrobiony żurek, mam jeszcze ziemniaki, jajeczko, może sobie... Chociaż już taka pora, że można zjeść, zjeść żurek. Także ja sobie zjem żurek, e, zmontuję może też od razu ten filmik, żeby, e, żebyście nie czekały na, nie wiem, na, na weekend z Denkiem. Także Wam życzę miłego dnia, smacznej kawusi. Chodźcie na Instagrama, bo za niedługo na Instagramie będą się działy fajne rzeczy. Za niedługo też we vlogach będą remonty, nowości, nowe łóżka, nowe wszystko. Także e, widzimy się za niedługo w kolejnym filmiku. E, smacznej kawusi, buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.